Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy trzynasty dzień września, środa. No i zaczynamy nasze spotkanie codzienne, analityczne, godzina dwunasta Forex, dwunasta piętnaście kryptowaluty. Pamiętajcie, w tej kolejności we wrześniu działamy. Pamiętajcie, że rozpoczęła się ostatnia edycja, prawdopodobnie już ostatnia w tym roku na pewno. Propozycja bezpośredniej współpracy. Warunek jest taki, że należy odbyć z nami rozmowę, więc jeżeli chcecie wziąć udział, to ta rozmowa wstępna, rekrutacyjna, tak ją możemy nazwać, jest po prostu wymagana. Bezpośredni kontakt do nas, dwa numery telefonów, bardzo proszę sobie je zapisać. Jeżeli dzwonicie, zapiszcie sobie po prostu, no i na jeden, na drugi numer proszę do nas e, dzwonić, informować nas, zapisywać się, bo no tutaj panuje zasada kto pierwszy, ten lepszy, więc pewnie w przyszłym tygodniu już miejsc nie będzie. Znając życie, to bardzo szybko e, te miejscówki się rozejdą, grupy będą bardzo kameralne, także no kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli chcecie z nami działać, chcecie się wszystkiego nauczyć, otrzymać od nas pełne wsparcie, no to proszę się zapisać i zadzwonić do nas. Pamiętajcie, że to, co mówię, ma charakter edukacyjny, nie są to żadne porady, żadne rekomendacje inwestycyjne. Natomiast jeżeli chodzi o indeksy, Wydaje mi się, że dalsze spadki, nawet tutaj to podbicie, to było typowe. Ja o tym wczoraj mówiłem, że wszelkiego rodzaju podbicia na indeksach bez wolumenu, a to podbicie było praktycznie no, idealne, w pełnej zgodności Fibonacci fale wolumen, daje mi, no mogę powiedzieć tutaj już śmiało, że pewność, że jeżeli mamy podbicie nawet, proszę zobaczyć, na wolumenie bardzo małym, a nawet podażowym, to jest to informacja tego typu, że ten kolejny impuls spadkowy za chwilę wybije ostatnie minima, więc ten poziom zaraz pęknie, piętnaście tysięcy sześćset piętnaście punktów. Wszyscy sobie zadajemy pytanie, jak głębokie te spadki mogą być. Tutaj no, postaram się chociaż częściowo takie pierwsze, najważniejsze, przynajmniej z technicznego punktu widzenia, te poziomy Wam wskazać do, za pomocą dwóch mierzeń. Tu mamy jedno mierzenie całego tego poka, tu mamy kolejne ostatniego poka. Zwróćcie uwagę, że bardzo ładnie zaczyna pojawiać się ten poziom, a zaczyna dobrze wyglądać w sensie technicznym, z racji tego, że zobaczcie, mamy bardzo ładne potwierdzenie. sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt jeden to są te miejsca, w które celujemy. Czyli po pierwsze, daje mi rynek już informację, że miejsca na spadki mamy, piętnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa punkty. Po drugie, układ harmoniczny, no bo z X-em na dole X, A, B, C i D. Po drugie, czy tam po trzecie, wzmocnienie w postaci mierzenia zewnętrznego. Bardzo ważne poziomy, mocne wsparcie, no i w ten setup celuję. Zobaczmy Nasdaq. Co się dzieje na Nasdaqu. Tutaj też prawdopodobnie ta fala przyspieszy, ale to często tak jak ma to miejsce, czyli w godzinach popołudniowych budzą się Stany, no i jak to się mówi, jest ta, to zrzucenie, ten bust, prawda? A tutaj w ogóle mamy do czynienia z bardzo ciekawym setupem geometrycznym, no klasyka, jeżeli chodzi o takie układy typu korekta w korekcie, one-to-one, wewnętrzne, zewnętrzne, czy tam mniejszego, czy wyższego rzędu, bo tutaj wypada tak naprawdę wszystko to, co przed chwilą powiedziałem, tak? W tym momencie pokazuję mierzenie F S sto, mamy wewnętrzną symetrię, korekta prosta, mamy one-to-one'a, mamy mierzenie Fibo z samego dołka, więc jakby po pierwsze jest to informacja, że rynek miejsca według mnie z technicznego punktu widzenia na Nasdaqu na spadki ma, to są okolice w ogóle okrągły poziom psychologiczny piętnaście tysięcy, a po drugie wypełnienie tego układu będzie dla mnie okazją, żeby tutaj ten setup pewnie rozegrać. Także fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o złoto, no tutaj mamy piękne poziomy Fibonacciego, no i na to czekamy. Zwróćcie uwagę, że to też było pokazywane na niedzielnej odprawie. Rynek naprawdę chodzi jak po sznurku. Tutaj mamy te poziomy dwa, jeden zaatakowany, natomiast ten ważniejszy to sto sześćdziesiąt jeden jest troszeczkę przed nami. No i ten poziom dla mnie, tak jak mówiłem to na niedzielnej odprawie dwa dni temu, jest najważniejszy, kluczowy, sto sześćdziesiąt jeden do zaatakowania. No takie jest moje zdanie. Tutaj mamy ten poziom na tysiąc dziewięćset cztery przecinek dziewięćdziesiąt. Patrząc na interwale mniejszym H jeden, D czy M trzydzieści, to tutaj należałoby pomierzyć jeszcze tego ostatniego poka, jakby zgodnie ze sztuką, zgodnie z zasadami my go mierzymy. No i zwróćcie uwagę, że te sto sześćdziesiąt jeden się pojawiają dwa. Tu mamy jeden, widzimy to, tu mamy poziom, który jest troszeczkę dalej, tysiąc dziewięćset trzy, tysiąc dziewięćset cztery, wygląda to dobrze, one są blisko siebie, są techniczne, więc jest ok. Jeżeli chodzi o ropę W T I, zobaczmy.
Na W T I jak to wygląda. No tutaj zasuwamy dalej na północ i prawdopodobnie będziemy jeszcze wyciskali te, te pozycje. Już Wam pokażę. Zobaczmy, sto sześćdziesiąt jeden nadbite. Tu mamy takie bardzo mocne mierzenie z D jeden. O, w mojej ocenie rynek po prostu je wypełnia. W tym momencie dotknął. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Jesteśmy na poziomie i nawet rynek już próbuje bronić. Widzimy to? sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Pięknie zaatakowane. Zostaje górny cień, pojawia się pomysł zagrania na knocie, pojawia się formacja wedge. Świetne potwierdzenie w postaci tego, że rynek bardzo często w takich momentach wyhamowuje lub się wypłaszcza i to wypłaszczenie, ten początek oczywiście, bo to się dzieje na naszych oczach, jest to jakby początek całego e, prawdopodobnie rozegrania odbicia od sto sześćdziesiąt jeden, ale technicznie na chwilę obecną wygląda to na ropie W T I bardzo dobrze, osiemdziesiąt dziewięć czterdzieści cztery, ten poziom ze sto sześćdziesiąt jeden z D jeden zmierzenia, no w mojej ocenie jest najważniejszy. Tutaj zasada pierwszego Z Z B też myślę, że nam się przyda, więc ją od razu zaznaczam, pokazuję, żeby nie zapomnieć, że to mierzenie osiemdziesiąt osiem zero jeden no technicznie jest istotne. Także fajnie to wygląda. Przejdźmy do walut U S D P L N. Zobaczmy. Na U S D P L N mamy tę kontrę, o której mówiłem wczoraj. Chwilowe odbicie, uważam, że to będzie nic mm, większego jak te sekwencje układów one-to-one po sobie z H jeden czy z H cztery, więc jedynie przypomnę, no bo ta korekta oczywiście się należy, ale tak jak mówię, uważam, że korekta będzie płytka. No, mamy wsparcie w postaci dolnej podstawy overbalance, okolice cztery trzydzieści i ten poziom według mnie będzie przez rynek zauważony. Co ciekawe, rynek spada kompletnie na malutkim wolumenie, a więc zgodnie z metodologią Fibonacci Fale Volume, no jeżeli jest spadek na małym wolumenie, na malejącym, na skumulowanym, mówię oczywiście, to jest prawdopodobnie jedynie korekta przed dalszym impulsem wzrostowym. Zobaczmy, co się dzieje na, na walutach dalej. U S D, może euro-dolar, nie? Euro U S D, tam pozycje bardzo ładnie też wchodzą. Miałem co prawda zagrania dzisiaj na kontrę, ale to wiecie, jest inny typ zagrania przede wszystkim. Tam wyskoczyłem na to odbicie. Dobrze to wygląda, jedynie pokażę. Nie wiem, widzieliście to zagranie dzisiaj, czy nie? Dajcie znać, czy w ogóle obserwujecie mój kanał na Twitterze, bo tam bardzo często, kiedy będzie najbliższy live? Najbliższy live trading będzie jutro o osiemnastej, takie bardziej spotkanie edukacyjne, natomiast typowy handel na żywo w piątek od dziewiątej. Pamiętajcie, w piątki od dziewiątej coraz częściej te spotkania robimy, a zaproszenie macie na czacie, także proszę się zapisać. Dzisiaj na Twitterze pokazałem zagranie. W sumie codziennie pokazuję, zwłaszcza w godzinach dopołudniowych, bo najczęściej jestem na rynku i handluję, są najlepsze pory dnia dla mnie. Tutaj dwa zagrania pokazałem, rozgrywam na, na odbicie od sześćdziesiąt jeden i osiem. Widzieliście czy nie? Mam nadzieję, że skorzystaliście, bo dolara jeszcze tam trzymam, mimo że były skalpy, zagrań było kilka, Więc technicznie fajnie to weszło i dalej spadać według mnie będzie. Widzieliście, tak? No właśnie, także bardzo proszę obserwować, zapisać się też na piątkowy live, jeżeli chcecie na żywo obserwować wraz z moim komentarzem, jak podejmuję decyzje, ile zarabiam, jakie są wyniki, pozycje, jakie są motywy wejścia. Oczywiście to jest ważne, ten aspekt edukacyjny jest dla mnie zawsze najważniejszy, zawsze był i będzie. A sto sześćdziesiąt jeden tego podbicia dzisiejszego, które rozgrywałem, uważam, że przy tym wolumenie jest do wyciśnięcia i też mogę nawet powiedzieć, że no, w mojej ocenie to sto sześćdziesiąt jeden daje po pierwsze informację o zasięgu jeszcze spadków, a po drugie okazję do zagrania na reakcję, na ewentualne odbicie od poziomu, ale niżej. jeden zero siedem, widzimy jeden zero siedem dwadzieścia. Bardzo ładne wsparcie na eurodolarze znajduje się niżej, no tym samym jest to ważna informacja, żeby tę pozycję jeszcze trzymać. Podobnie rzecz się ma na funcie. Tutaj mamy pewnego rodzaju jakby brak zgodności i już szybciutko pokazuję, na czym ten brak zgodności polega, bo mamy sześćdziesiąt jeden P O F A, mamy bardzo ważne wsparcie, mamy potencjalną odwróconą głowę z ramionami. To jest wszystko na tym poziomie, więc troszeczkę się zastanawiam, jak to wyjdzie, bo wolumen podażowy jest, ale jest mały, więc tutaj jakaś reakcja, może zatrzymanie chwilowe na poziomie jeden dwadzieścia cztery pięćdziesiąt osiem może być, tak? Ale powinniśmy docelowo też to prze, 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 przebić. Natomiast nie ma zgodności. Tutaj od razu mówię, że jakby nie ma takiej pełnej zgodności, nie mam aż tak dużego zaufania do pozycji, jak mam na eurodolarze, prawda? Zresztą to możemy sobie samodzielnie ocenić. WIG dwadzieścia, tak? Pod warunkiem, że analiza będzie kompletna i techniczna i logiczna. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, no tutaj realizujemy w mojej ocenie jeden do jeden i to taki jeden do jeden, no dosyć techniczny, dosyć ciekawy, nawet wzmocniony, proszę zobaczyć, układem harmonicznym. To wszystko wygląda bardzo dobrze, bardzo technicznie i czytelnie, tak? Mierzymy cały ten ruch, a układ harmoniczny wygląda w ten sposób z X-em na dole, punkt A, B, B, C i punkt D tutaj w rejonach F S sto, a nawet troszkę niżej siedem, osiem, sześć. To jest dla mnie wsparcie, no chyba na ten tydzień najważniejsze, jakby sama realizacja tego układu harmonicznego. Bardzo istotne poziomy tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć. Nad gaz, Robert, proponujesz. Zobaczmy na gazie ziemnym, co się dzieje. No, gaz ziemny wystrzelił, on tutaj ma takie te miejsca popytowe, zobaczcie te ataki dosyć duże, tak? Jest układ harmoniczny, jest oczywiście blokada, natomiast e, co ważne dla nas, on może być zretestowany. I tutaj też pewnego rodzaju motywy, pułapki, one się często pojawiają na zasadzie takiej, że punkt D w układzie harmonicznym, a tutaj mamy układ harmoniczny, zaraz Wam pokażę, często jest ruchomy, tak? Na zasadzie punktu D jeden i D dwa, czyli D jeden mamy atak na poziom niższy, sobie łatwo tę zależność zapamiętać, a punkt drugi mamy D dwa, czyli już na poziomie wyżej, prawda? No i tutaj te poziomy mamy. dwa osiemdziesiąt dwa to jest ten punkt troszeczkę wyższy. Funt do jena, kilka propozycji. A no zobaczmy, na funcie do jena co takiego mamy? Mamy na pewno mierzenie całego ruchu spadkowego.
Tak, mamy na pewno taką geometrię. Zaraz zobaczymy, czy mamy klaster. Mamy tutaj ten szeroki setup. No, troszeczkę wybija sześćdziesiąt jeden, widzimy to. sześćdziesiąt jeden jest tu, a F S sto mamy wyżej. sto osiemdziesiąt cztery pięćdziesiąt osiem, sto osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. Widzimy zamienienie, zamiana liczb, cyfr, więc tutaj w te rejony celuję. Tak to wygląda, moi drodzy. Tyle na dzisiaj. Słyszymy się w piątek. Pamiętajcie, live trading jest o dziewiątej. Na Twitterze jestem codziennie z wami, na Telegramie również, a za chwilkę crypto trading o godzinie dwunastej piętnaście. Także bądźcie z nami, za chwilę się słyszymy ponownie. Łapka w górę na zakończenie, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki, subskrypcja, dzwoneczek, tak żebyście byli na bieżąco. Dzięki za dzisiaj, powodzonka, a trzymajcie się, cześć.